Te wspaniałe tańce. Zabawa trwa. Proszę popatrzeć. A teraz chwila, na którą czekali, o której marzyli, bo jak każdy piłkarz śnili o tej sytuacji. Za moment faktycznie wzniosą wywalczone wspaniałe trofeum i zasłużenie będą mogli delektować się sukcesem.
I na pewno marzyli o tym od pierwszego dnia rywalizacji, a dzisiaj to marzenie staje się faktem.
Już za chwilę przeżyją to razem. Puchar w ich rękach i mają to! Tak jest! Zwycięzcy na Państwa ekranach! Wszystkie te dekoracje i efekty są wyłącznie na ich cześć!
Harówka, wyrzeczenia i konsekwencja opłaciły się. Dzięki temu mogą teraz triumfalnie wznosić puchar i z dumą pokazywać go swoim szczęśliwym kibicom.
Mają puchar, nikt im go nie odbierze. Przyszła pora, by podzielić się radością z fanami, którzy wiernie kibicowali im przez całą drogę do ostatecznego zwycięstwa.
To jest chwila wspaniałej.